Hej wszystkim, to Juszes. Zawsze dostaję od Was dużo pytań o włosy, od pielęgnacji, stylizację, po zabiegi, które miałam robione i po oczywiście moje przedłużanie włosów. Więc w tym filmie, który powstaje we współpracy z marką beBIO, odpowiem, mam nadzieję, na wszystkie Wasze pytania, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam gorąco do oglądania. I zaczniemy od pielęgnacji. I po pierwsze wiadomo, jeżeli chcecie dobrać odpowiednią pielęgnację, to musicie przede wszystkim wiedzieć, jaki macie rodzaj włosa. Ja mam naturalne, niefarbowane włosy, które jednocześnie są cienkie, używam też na nich sporo ciepła i ich porowatość określiłabym jako średnią. Pierwszą rzeczą, która ma naprawdę duży wpływ na wygląd moich włosów, jest olejowanie. I dobrze wybrany olej ma naprawdę duży wpływ na to, jak wyglądają Wasze włosy, jaka jest ich struktura i sprężystość. Poza tym olej też wzmacnia działanie odżywki, której używacie, więc jest to coś, co na pewno warto włączyć do swojej pielęgnacji. I ja swoje włosy olejuję mieszanką oleju z awokado i z oliwy z oliwek. I kiedyś używałam tylko oliwy z oliwek, ale zaobserwowałam, że kiedy dodaję też trochę oleju z awokado, to moje włosy wyglądają lepiej. I to też jest właśnie ważne, abyście obserwowali swoje włosy oraz żebyście nigdy nie testowali za dużo nowych produktów naraz, tak abyście zawsze byli w stanie ocenić, co waszym włosom służy, a co sprawia, że wyglądają gorzej. I włosy można olejować na sucho, na mokro, możecie dodawać olej do odżywki lub maski do włosów. Ja akurat najbardziej lubię olejować włosy na hydrolat różany, który dodatkowo nawilża włosy i sprawia, że są bardziej błyszczące, a poza tym pięknie pachnie. I najpierw nawilżam włosy hydrolatem, a następnie nakładam mieszankę 1 do 1 oleju z awokado i oliwy z oliwek. I najpierw rozcieram olej w dłoniach, a następnie pasmo po paśmie wcieram we włosy. Następnie włosy związuję w koczek i nawiasem mówiąc, pamiętajcie, aby używać odpowiedniej gumki do włosów. Wybierajcie te grube i materiałowe, a zapomnijcie o tych cienkich gumkach, które łamią włosy. I olej możecie pozostawić na włosach godzinę, kilka godzin lub na całą noc. Ja zazwyczaj zostawiam olej na całą noc i olejuję włosy tak raz lub dwa razy w tygodniu. I bardzo ważne jest też to, aby dokładnie później ten olej zmyć. I robimy to w ten sposób, że najpierw moczymy włosy i myjemy je odżywką i tą odżywkę zostawiamy na włosach około 5 minut. Następnie spłukujemy odżywkę i już myjemy włosy tak jak zawsze.
I jeżeli chodzi o mycie włosów, to tutaj kluczowe jest oczywiście to, jakich produktów będziemy używać. Ja już od lat używam tylko delikatnych, naturalnych produktów, bo jeżeli na włosach stosujemy jakieś silne detergenty lub po prostu kosmetyki, które mają w sobie masę silikonów, to jest takie rozwiązanie krótkotrwałe. Też pewnie wiele z Was zna tę historię, że wychodzicie od fryzjera mając piękne włosy, a później za jakiś czas wcale nie wyglądają one za dobrze, a to właśnie dlatego, że te kosmetyki fryzjerskie często właśnie mają dużo silikonów w składzie i to daje tylko takie krótkotrwałe, dobre wrażenie, a lepiej zadbać po prostu o naszą skórę głowy, o kondycję naszego włosa, tak żeby był zdrowy i zawsze wyglądał dobrze. I polecam Wam używanie produktów marki beBIO, bo mają one właśnie naturalne składy. I ja używam nawilżającej linii do włosów suchych, bo no niestety, <laughs> ale często prostuję włosy albo faluję, więc używam na nich sporo ciepła i nawilżenie to jest coś, co na pewno zawsze im się przyda. W składzie znajdziemy tutaj organiczny wyciąg z limonki, która jest bogata w witaminy A, C, E, B1, B2, B6, a także potas, wapń, fosfor, magnez i kwas foliowy. I limonka ułatwia także rozczesywanie włosów. To jest właśnie taki babciny sposób robienia płukanki z soku z cytryny, która właśnie tak samo jak limonka ma właściwości ułatwiające rozczesywanie włosów. W składzie jest też awokado, które zapobiega łupieżowi i wypadaniu włosów, oraz kozieradka, która poprawia kondycję skóry głowy i wzmacnia włosy. I to, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, to też fakt, że produkty marki beBIO są nietestowane na zwierzętach, są w 100% wolne od okrucieństwa, są też w 100% wegańskie, więc mogę Wam je naprawdę szczerze polecić. Poza tym są one też bardzo łatwo dostępne, bo możecie je kupić po prostu w drogeriach Rossmann lub na stronie www.bibiocosmetics.pl. Poza samymi produktami ważne też oczywiście będzie to, w jaki sposób je nakładamy. I szampon biorę na dłoń i najpierw rozcieńczam go z odrobiną wody. I następnie tak spienionym szamponem masuję skórę głowy opuszkami palców. Spłukuję szampon, a następnie nakładam odżywkę. Ja nakładam ją na całą długość włosów i aby dokładnie wszędzie wnikła, dodatkowo wczesuję ją we włosy szczotką. I odżywkę pozostawiam na włosach 5 minut, następnie ją spłukuję, a włosy osuszam ręcznikiem. I zazwyczaj albo czekam, aż włosy po prostu same mi wyschną, albo suszę je suszarką z zimnym nawiewem i w międzyczasie je rozczesuję.
I też szczotka, której najczęściej używam, wygląda tak, to jest szczotka Janeke i lubię ją dlatego, że po pierwsze ma dziurki, dzięki którym można jej właśnie używać do suszenia włosów. Poza tym jej ząbki są tak dość luźno rozstawione, więc nie szarpie za mocno włosów. I to, co też bardzo mi się podoba, to fakt, że bardzo łatwo się ją myje, bo nie cierpię szczotek, które mają gdzieś jakieś takie zakamarki, dziurki, w które wlatuje woda i myjemy szczotkę, a później z niej gdzieś cieknie. Bo nawiasem mówiąc właśnie to też jest bardzo ważne, żeby myć dokładnie swoje szczotki i grzebienie. Chociaż ja akurat teraz <laughs> pokazuję Wam szczotkę, która jest średnio wyczyszczona, bo się nie uczesałam. I teraz przejdźmy do tematu stylizacji włosów, bo często pytacie, w jaki sposób otrzymuję moje loki. Ja z natury mam prawie całkiem proste włosy, a wiadomo, że zawsze chce się to, czego się nie ma, więc <laughs> bardzo lubię właśnie włosy kręcone, falowane. I no, staram się już nie robić tego za często, bo wiem, że używanie ciepła na włosach nie jest dla nich za dobre. No ale co poradzić, że tak ładnie to wygląda. Więc już Wam pokazuję, w jaki sposób robię te fale. Po pierwsze, najpierw na włosy nakładam spray termoochronny i następnie włosy kręcę, używając lokówki o średnicy 2,5 cm i po prostu kręcę każde pasmo w kierunku od twarzy, a następnie przypinam je, aż ostygnie i w ten sposób loki będą bardziej trwałe i sprężyste. Następnie rozpuszczam loczki. Delikatnie przeczesuję je najpierw palcami, a później szczotką. I jeszcze włosy okalające twarz unoszę u nasady, używając pudru dodającego objętość. Na koniec utrwalam fryzurę lakierem i gotowe. I teraz przejdźmy do kwestii, która wiem, że interesuje wiele dziewczyn, czyli do mojego przedłużania włosów. I po pierwsze, czemu się na to zdecydowałam? Bo miałam włosy całkiem długie, gdzieś tak do łopatek i były w całkiem fajnej kondycji, były błyszczące, wiecie, ja włosów właśnie od dłuższego czasu nie farbuję, udało mi się w pełni odhodować mój kolor, ale to, co zawsze mnie gnębiło, to fakt, że moje włosy są gęste, ale są bardzo cieniutkie. I nieważne, czego próbowałam, najróżniejszych wcierek, suplementów diety, czy nawet mezoterapii skóry głowy, to no niestety genów się nie oszuka i o ile Umiałam już fajnie sobie ułożyć włosy, także super wyglądały, jak były rozpuszczone, właśnie dzięki uniesieniu tutaj ich u nasady. Tak, zawsze jak miałam związać włosy, no to przeżywałam dramat, bo mój kucyk po prostu wyglądał jak taki mały szczurzy ogonek i to mnie w tych włosach chyba najbardziej wkurzało. I tak naprawdę zdecydowałam się na to przedłużanie włosów, bardziej dlatego, że chciałam je po prostu zagęścić. Bo właśnie moje naturalne włosy sięgały mi, jak były wyprostowane, gdzieś tak do łopatek i przedłużyłam je no dosłownie kilka centymetrów, no ale wybrałam, wydawać by mi się mogło, super salon. Pojechałam specjalnie z Białegostoku, gdzie wtedy jeszcze mieszkałam, do Warszawy. No i niestety z tego pierwszego razu nie byłam szczególnie zadowolona, ale już Wam opowiadam, co się wydarzyło. Właśnie pani stylistka, jakby, którą tam poznałam, chyba nie do końca posłuchała moich oczekiwań jako swojej klientki, ponieważ ja od razu zaznaczyłam, że zależy mi na bardzo subtelnym, naturalnym efekcie, że chciałabym po prostu, żeby te włosy wydawały się odrobinę bardziej gęste. I wyobraźcie sobie moje zdziwienie, kiedy ta pani przynosi 6 opakowań włosów. Właśnie włosy, na które się zdecydowałam, to włosy przedłużane metodą kanapkową, czyli taką tasiemką, gdzie wiecie, macie jedną taśmę, do środka wkłada się pasmo włosów i zakleja się drugą taśmą. I akurat jeżeli chodzi o tą samą metodę, no to naprawdę ją polecam, zwłaszcza dla osób, które właśnie mają cienkie włosy, bo to jest metoda, która najmniej niszczy i wyrywa włosy. Jednak kiedy właśnie zobaczyłam, ile tych włosów ta pani tam przyniosła, pamiętam, że to było 6 paczek włosów, jakie wszystkie tam rozłożyła, tych włosów było 5 razy więcej niż ja miałam swoich na głowie. I jakby pojawiły się we mnie pewne obawy i pytałam nawet tą panią, czy może by wpiąć ich mniej, ale pani odpowiedziała, że niestety nie może wpiąć ani odrobiny włosów mniej, ponieważ te 6 paczek włosów to jest dokładnie tyle, ile ona potrzebuje, aby zbudować fryzurę, cokolwiek to znaczy. No ale dobra, pani wpięła wszystkie włosy i wyglądały one naprawdę wow. Naprawdę byłam bardzo zadowolona, kiedy byłam jeszcze w salonie. Za tą usługę zapłaciłam 3000 zł i wyszłam z salonu zadowolona, ale już po chwili zaczęłam czuć, że coś tutaj nie gra, bo po prostu te włosy zaczęły mi strasznie ciążyć. Czułam, że jest ich zwyczajnie za dużo, że no nawet nie dało się jakby dotknąć głowy tak, żeby nie poczuć gdzieś tych sztucznych włosów. I co najgorsze, zaczęła mnie boleć głowa, te włosy strasznie ciągnęły mnie w dół, ale pomyślałam sobie, że okej, może to przejdzie, jakby wiadomo, muszę się przyzwyczaić, to coś nowego.
Ale to nie przechodziło. W ogóle największy dramat był, jak pierwszy raz myłam te włosy, bo jak one jeszcze przesiąkły wodą, to zrobiły się tak ciężkie i tak ciągnęły mnie, że naprawdę myślałam, że zostanę łysa. I no wciąż zastanawiałam się właśnie, czy to tak ma być, czy po prostu przedłużanie włosów nie jest dla mnie, czy coś tu jest nie tak. I wtedy jakoś tak zagadałam koleżankę, która miała przedłużane włosy tą samą metodą i wtedy dowiedziałam się, że no niestety najprawdopodobniej zostałam zwyczajnie naciągnięta na kaskę, bo jak powiedziałam jej, ile mam tych włosów, że mam 6 opakowań, to była zszokowana, powiedziała, że to nie jest normalne, że to bardzo dużo i zwłaszcza jeżeli prosiłam właśnie o delikatny, naturalny efekt, no to zdecydowanie coś tutaj poszło nie tak. Więc umówiłam się na wizytę w salonie, tym razem w Białymstoku, gdzie po pierwsze cena tej usługi jest o niebo tańsza, a poza tym też trafiłam na super dziewczynę, która po prostu wysłuchała moich potrzeb i kiedy mówiłam jej, że chcę mieć jakby tylko kilka tych pasm wpiętych, to jakby nie miała z tym problemu i po prostu wyjęła mi, no nie wiem, ponad połowę tych włosów, które miałam wpięte od początku i teraz w sumie też przy każdej wizycie sukcesywnie, jeszcze za każdym razem wyjmuję jakieś włosy, bo stwierdzam, że tak właśnie je wpinamy i tak stwierdzam, że wiesz co, chyba już wystarczy, że już jest okej. Więc tak naprawdę mogłam od razu, nie wiem, wpiąć połowę albo nawet 1/3 tych włosów, które dostałam i zapłaciłabym też o połowę albo 2/3 mniej. Więc myślę, że właśnie w tej kwestii bardzo ważne jest to, na jakiego fryzjera, stylistę traficie. Ja niestety właśnie za pierwszym razem miałam pecha i też wiele osób zastanawia, czy takie zagęszczanie, przedłużanie włosów je niszczy. I no tak, <laughs> jakby przynajmniej w moim wypadku, kiedy ja za pierwszym razem miałam taki właśnie hardcore na głowie, to jak pierwszy raz zdjęłam te włosy, no to widziałam, że sporo włosów było powyrywanych, one były tak jakby powygryzane w niektórych miejscach. A poza tym byłam też bardzo zdziwiona, jak zobaczyłam, że moje włosy są wycieniowane, bo jakby ta pani fryzjerka nic mi nie mówiła, że ona planuje mi cieniować włosy, a naprawdę tu u góry włosów, jakby zobaczcie, wciąż u nasady, jakie mam krótkie włoski. Zobaczcie, one sięgają tylko dotąd. A wcześniej naprawdę miałam takie króciutkie włoski tu przy twarzy, na czubku włosów, a moim zdaniem nie ma nic gorszego dla cienkich włosów niż właśnie cieniowanie ich. Wydaje mi się, że cienkie włosy wyglądają najlepiej właśnie, kiedy są ścięte na równo. Więc no zauważyłam, że wyglądają dużo gorzej pierwszy raz, jak zdjęłam te włosy, ale teraz już kiedy mam wpięte o wiele mniej tych pasm, no to widzę, że te włosy już odrastają, wyglądają coraz lepiej, więc teraz tylko czekam, aż odrosną już całkiem te partie, które miałam pocieniowane i planuję ściąć wszystkie włosy na równo, razem już z tymi, które są doczepione, bo też szczerze mówiąc uważam, że Przedłużanie włosów nie wygląda dobrze, jeżeli macie bardzo krótkie włosy i mocno te włosy przedłużycie, bo jednak ta struktura włosa, nawet mimo że to jest włos naturalny, to one zawsze się różnią i wystarczy, że zawieje wiatr i od razu widać, które włosy jakby są krótkie, które są długie, więc moim zdaniem takie włosy przedłużane właśnie z takiej, wiecie, długości do ucha, do pasa wyglądają dobrze tylko dzień po wyjściu od fryzjera albo ewentualnie na fotkach, ale na żywo, gdzie wiecie, jesteś cały czas w ruchu i tak dalej, no to niestety wygląda to tak sobie. Jeżeli nawet chodzi o zagęszczanie moich włosów, to myślę, że następnym razem wybrałabym właśnie też inne włosy, bo wciąż te doczepiane trochę się odznaczają, bo moje naturalne włosy są proste i niefarbowane, a te doczepione są lekko falowane i są też farbowane, więc myślę, że jak będę wymieniać te włosy, bo wiecie, takie włosy kupuje się raz i po prostu można je nosić przez pół roku, przez rok, zależy jak o nie dbacie, więc no to też nie jest tak, że co miesiąc wydajecie te 3000 na włosy, tylko wydajecie 3000 raz, a potem po prostu co kilka tygodni je przepinacie. Więc myślę, że ja na następny raz zdecydowałabym się na tą samą metodę przedłużania, czyli właśnie na metodę kanapkową, ale tym razem wybrałabym włosy, które po prostu strukturą odpowiadają dokładnie moim włosom, czyli są to włosy słowiańskie i niefarbowane. I wtedy myślę, że będę już w 100% zadowolona. Okej, nieźle się dziś nagadałam, ale mam nadzieję, że wszystkie osoby, które właśnie prosiły o film o włosach, są zadowolone, że odpowiedziałam na wszystko, co Was interesowało, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach, na pewno odpowiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli film się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie, a jeżeli zainteresowały Was kosmetyki beBIO, to w opisie pod filmem zostawię Wam też link do strony, gdzie możecie je zamówić. I jeśli chodzi o ten film, to z mojej strony by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!